Hejka, szopki i istoty maści wszelakiej! Witam na moim kanale. Ja jestem Aria i dziś ponownie obejrzymy sobie najbardziej niestraszne, straszne historie. Zapraszam!
Mam na imię Eryk, a ta historia przydarzyła mi się w dwa tysiące siódmym roku.
Wyobraźcie sobie, że dwa tysiące siódmy rok był prawie dwadzieścia lat temu. Niesamowite.
Mieszkałem w apartamencie na szesnastym piętrze bloku. Poszedłem odwiedzić przyjaciela, który mieszkał parę pięter niżej. Chwilę rozmawialiśmy i co nieco wypiliśmy,
Co nieco wypiliście? Brzmi, jakbyście pili piwo, a to wygląda jak Pepsi. Coś, coś tu cheatujesz.
aż w końcu stwierdziłem, że pora wracać do domu. Kiedy już miałem wychodzić, poczułem okropny zapach, jakby zgnilizny. Pomyślałem, że jestem po prostu pijany, jednak jak się chwilę później okazało, to nie było to. Kiedy wyszedłem z mieszkania, zobaczyłem przed drzwiami martwe ciała.
Po pierwsze, widzę tu jedno ciało, a nie kilka. Po drugie, świeżo zamordowane ciało, a wygląda na świeżo zamordowane, skoro jeszcze krwawi, nie śmierdzi zgnilizną. Może być metaliczny zapach krwi, ale nie zgnilizna. Kłamiesz nas, to się nie wydarzyło.
Przerażony całą tą sytuacją, chciałem zostać u kolegi na noc, ale w piekarniku zostawiłem kurczaka i musiałem wrócić do swojego mieszkania.
Sam fakt tego, że wyszedłeś zostawiając coś w piekarniku, jest nieodpowiedzialny, typie.
Zadzwoniłem na policję, a ci powiedzieli, żebym nie dotykał ciał. Poszedłem na wspólny balkon, jeszcze na piętrze kolegi, zaczerpnąć trochę świeżego powietrza po tym wszystkim.
O mój Boże, czy to Shrek?
Ale to, co zobaczyłem, sprawiło, że zrobiło mi się jeszcze bardziej niedobrze. Na balkonie stał ktoś przebrany za Grincha.
Okej, Grinch też może być.
Na początku pomyślałem, że ktoś robi sobie żarty, bo zbliżały się święta i powstał jakiś taki dziwny trend, ale on miał na sobie krew. Jestem pewien, że to on zamordował te osoby. Próbowałem po cichu się ukryć,
Byłeś na balkonie i teraz on goni cię na korytarzu. W jaki sposób? No chyba, że przeszedł z balkonu na balkon, ale mogłeś w tym czasie na przykład wcześniej zacząć uciekać, albo go po prostu zepchnąć w samoobronie. Nie pomyślałeś o tym?
ale najwyraźniej mnie usłyszał, bo zaczął biec w moją stronę. W ostatniej chwili drzwi windy się zamknęły, ale jeszcze zanim ruszyła, usłyszałem, jak przebieraniec powiedział: do zobaczenia na szesnastym piętrze, Eryk. Skąd wiedział, jak mam na imię i na którym mieszkam piętrze? Musiałem szybko coś zrobić, więc pojechałem na siedemnaste piętro. Byłem wtedy jedno piętro nad nim i słyszałem dokładnie jego szalony śmiech.
To w niezłe gierki sobie grają. Powiedziałabym nawet, że Death Note type shit.
Tylko że raczej główny bohater nie jest zbyt inteligentny, jak widać.
Wszedłem znowu do windy i zjechałem do garażu, żeby schować się w samochodzie, ale kiedy zjeżdżałem, zadzwonił do mnie mój przyjaciel i powiedział, że ochroniarz nie żyje. To oznaczało, że Grinch zabił więcej osób. Powiedziałem przyjacielowi, żebyśmy spotkali się w garażu, ale wtedy jeszcze nie wiedziałem, co mnie tam czeka. Kiedy otworzyły się drzwi windy, zobaczyłem Grincha. Wyciągnął pistolet i powiedział, chyba z uznaniem, niezła próba. Zacząłem uciekać, ale on tylko się śmiał
Typie, nie grałeś nigdy w strzelanki, nigdy nie ucieka się po prostu do tyłu. Na boki albo skacz, o skacz, tak jak w Fortnite. To wtedy cię na pewno by nie trafił.
i wystrzelił pocisk, który trafił mnie w ucho.
A, czyli to nie jest Death Note, to po prostu Donald Trump prawdziwa historia.
Następne co pamiętam, to już moment, kiedy obudziłem się w szpitalu. Okazało się, że tuż po pierwszym strzale obezwładnili go policjanci.
A co z kurczakiem w piekarniku? Czy ktoś to wyłączył? Ja chcę się teraz o tym dowiedzieć.
Jeden z policjantów zaczął mnie przesłuchiwać, ale jedyne co mogłem powiedzieć, to to, że napastnik miał na sobie strój Grincha. Okazało się, że nie działał sam,
Aaaa! Oczywiście, że musiał być tam Joker. Oczywiście.
a było z nim jeszcze dwóch innych morderców w przebraniach.
Ej, zaraz, zaraz. Główny bohater tej pasty nas po prostu oszukuje. Joker, który jest na tym załączonym obrazku, powstał w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Autor tej historii powiedział, że to wydarzyło się w dwa tysiące siódmym roku. Jak mogło więc mieć to miejsce? Wcześniej Joker wyglądał inaczej. Jestem fanką D C, nienawidzę Jokera. Znaczy toleruję go, ale mm, są pewne powody, dla których y, nie za specjalnie za nim przepadam. Ale wcześniej on wyglądał inaczej. Dlaczego? Znaczy pewnie historia powstała później i ten Joker został użyty, żeby podkreślić, że żyjemy w społeczeństwie. Ale wszystko się tu nie klei. Proszę stąd wyjść. Następny.
Policja aresztowała całą trójkę i zostali później skazani na dożywocie. Mężczyzna przebrany za Grincha musiał być bardzo bystry, skoro rozgryzł mój plan. Nigdy więcej nie chcę przeżyć czegoś takiego. Wiem, że następnym razem mógłbym nie mieć tyle szczęścia.
Okej, następnym razem. Zakładasz, że tak często dzieją się takie rzeczy? No chociaż zależy, gdzie żyjesz. Może u ciebie się tak dzieje.
I wciąż prześladuje mnie myśl, co by było, gdyby policja nie przybyła na czas.
No i tym oto sposobem dotarliśmy do końca tego filmu. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Hmm, co powinnam jeszcze powiedzieć na koniec? Może dać Wam jakąś radę albo złotą myśl. Nie żyjcie w takim społeczeństwie jak Joker. I nie kłamcie tak jak bohater tej historii. Hej!